Dzień dobry. Cieszę się, że jesteś i że możemy przedsięwziąć coś razem. A ja proponuję, żebyśmy się dzisiaj zajęli wspólnie czymś takim jak całokształt. Jak obserwujesz to, co się dzieje dookoła, co się dzieje w polityce, co się dzieje na świecie, co się dzieje w kontaktach międzynarodowych, co się dzieje w szkołach, co się dzieje w instytucjach, co się dzieje w bankach, co się dzieje w domach, to prawdopodobnie wiesz to samo, co ja, że zaproponowano nam wszystkim udział w totalnym konflikcie. Konflikt pod byle pretekstem, sztuczny, wymyślony, ty jesteś dobry, a ja jestem zły, lub coś w tym rodzaju. I można by było to potraktować jako gry komputerowe, tylko że to nie są gry komputerowe, to są gry ludzkim życiem, ale nie tylko. To są gry życiem tej planety, jak się orientujesz. Wiesz, nie ma energii dobrych i złych. Są tylko myśli, emocje, intencje, które je kształtują. I te myśli, emocje i intencje nagromadziły się w taką wrogość i w taką nienawiść do życia. Nie do ciebie personalnie, do mnie personalnie, chociaż też. Do życia jako takiego, do życia dzieci, do życia roślin, do życia drzew, do życia ptaków, do życia ryb, do życia wody, do życia na planecie. Zobacz, zobacz, jak to daleko poszło do planety, która jest przecież domem życia, naszym wspólnym. Twoim, moim, misia koala, Indianina, Rosjanina, Niemca, Francuza, Amerykanina, Wietnamczyka, Chińczyka, wspólnym. Lecz od dawna coś drąży, tak? Od dawna, bo to nie są rzeczy nowe, to nie są nowe zjawiska, tylko skala się powiększyła, ponieważ dla tego podziału, dla tej, nazwę to wprost, kultu śmierci, filozofii śmierci, instytucji śmierci, czczenia śmierci, Stało się to bardzo możliwe do spopularyzowania w wielkiej skali, ponieważ mamy media społecznościowe i media jako takie, które docierają wszędzie. Więc ponieważ tak się dzieje, ale tak się też dzieje z energią, że energia dociera wszędzie i jest wszędzie, ja Ci dzisiaj proponuję, żebyśmy się zajęli wspólnie takim tematem jak odrodzenie życia na Ziemi. Ja jestem tym bardzo zainteresowana. Ja jestem zainteresowana tym, żeby na Ziemi królowała radość życia, żebyśmy mieli słońce w herbie, bo my jesteśmy spod tej szczęśliwej gwiazdy. Nie jesteśmy z nieba, które nie wiadomo, czy jest w czarnej dziurze, czy na jakiejś planecie. Jesteśmy stąd. I to jest nasz dom. Więc proponuję Ci, żebyśmy się dzisiaj zajęli odrodzeniem naszego domu. Naszego domu do wspólnego życia. Do życia delfinów, do życia, jak Ci powiedziałam, misia koala, do życia żółwia, do życia mojego kochanego wróbelka, który przychodzi tutaj i teraz tych świerkotek, które przyleciały z zimniejszych krajów, do życia jako takiego. Ja nie wiem, czy ty masz swoje ulubione drzewo, czy w ogóle lubisz drzewo, bo ja bardzo. I mam takie drzewo. Wprawdzie ono nie jest w Warszawie, tylko w Krakowie, ale ja je odwiedzam i ono dodaje mi mocy. Od wielu lat wspominałam już o tym. Szczególnie było to ważne w czasach, w których sama tkwiłam w czymś takim, co zajmowało się destrukcją. O takich polach specjalnych, gdzie destrukcja bardzo szybko jest montowana. To jest kultura, to jest nauka, to jest szkolnictwo, edukacja, to jest prawo, to jest swoboda bycia, swoboda życia, to jest bezpieczeństwo, naturalność i poczucie bycia u siebie. Więc ja Ci proponuję, żebyśmy stworzyli dzisiaj taki team.
Powiedziałam, klub optymistów warto założyć. Coś w tym jest takiego. Ale to ma większy wymiar. Chodzi o widzenie całości. Więc proponuję Ci, jeżeli Cię to interesuje, żebyśmy zobaczyli całość. A całość możemy zobaczyć tylko ze swojego wyższego ja, z tej części nas, która jest częścią duchową, która jest częścią ponad nami, ale nas samych. Nazywa się wyższe ja, wyższy poziom umysłu. Będę na ten temat robiła intuicji, telepatii, które są częściami składowymi tego wysokiego poziomu umysłu. Będę robiła zajęcia 14 grudnia. To jest bardzo dobry czas na tworzenie nowego. Bo za chwilę słońce zacznie słońce przybywać, a my mamy być gotowi, żeby wraz z nim odbudowywać to, co na Ziemi się zamyka w cyklach, prawda? Życie w cyklach. Zima to cykl odpoczynku, ale wtedy w zimie, w cyklu odpoczynku wszystko się przygotowuje do tego, żeby na wiosnę pokazać, jakie będzie wspaniałe najpierw w aurze drzew. To widać. Nie? Widziałeś to, widziałaś to na pewno, że drzewa mają taką poświatę dookoła siebie. One już wiedzą, gdzie będą liście. Bo właściwie na tej planecie wszystko jest duchowe. Te drzewa są duchowe. My jesteśmy istotami duchowymi. I wszystko, co żyje, jest duchowe. I cała planeta jest również taka. To nie jest proch. I z prochu nie powstało. Ani planeta, ani ty, ani ja. Więc gdybyśmy mogli tak w spokoju pomedytować, żeby zająć się właśnie tym odradzaniem życia na Ziemi, to ja Ci proponuję, żebyśmy to zrobili tak. Jeżeli lubisz i lepiej się z tym czujesz, to zamknij oczy, a ja poprowadzę medytację. Poprowadzę medytację pod tytułem Odrodzenie. Więc jeśli chcesz w niej wziąć udział, bardzo Cię serdecznie zapraszam.
Możesz zamknąć oczy, żeby być bliżej siebie i głębiej w sobie. Bo czy wiesz o tym, czy nie? I tak widzisz świat oczyma umysłu. Nie tylko oczyma oczu, a oczyma umysłu. Więc zamknij oczy i proszę cię, rozsiądź się bardzo wygodnie. Tak wygodnie, jak tylko możesz. Dobrze jest, gdy stopy mają kontakt z ziemią, czyli w takiej pozycji, żeby część ciała, żeby stopy miały kontakt z ziemią. Ziemia jest konkretem, rzeczywistością, realizmem, stabilnością, poczuciem bezpieczeństwa. Więc jeśli wygodnie siedzisz i masz stopy na ziemi, oprzyj się wygodnie, to ja cię proszę, gdy masz zamknięte oczy, wyobraź sobie, że unosisz się do góry tą częścią ciebie, która swobodnie wędruje w czasach i przestrzeniach, ponad siebie. I gdy wędrujesz ponad siebie równo nad sobą, to popatrz z wysokości, bo z wysokości lepiej widać, inaczej. Najpierw popatrz na siebie z ponad głowy, potem na swój dom, na swoje obejście. Jeżeli uniesiesz się troszkę wyżej, to możesz zobaczyć otoczenie, ulice, okolice, dzielnice lub większą część tego czegoś, tej przestrzeni, w której żyjesz. Poprzyglądaj się temu spokojnie i wędruj jeszcze wyżej, bo gdy powędrujesz jeszcze wyżej, możesz zobaczyć dużo, dużo więcej z wysokiej wysokości. Dużo więcej. I gdy jesteś tam wysoko ponad sobą i możesz ogarnąć przestrzenie duże, to ja cię proszę o takie zachowanie. Ponad sobą odwróć się twarzą ku przeszłości. Przyszłość masz z jednej strony, przeszłość masz z drugiej strony, więc odwróć się ku przeszłości. I wyobraź sobie, że stoisz tam na wysokiej wysokości w kręgu.
Jesteś w tym kręgu w pojedynkę. I ten krąg jest połączony z drugim, tak jakby to była ósemka. Ten drugi jest jeszcze dalej w przeszłości, a ty patrz w kierunku przeszłości. I zaproś do tego drugiego kręgu wszystkich niszczycieli życia. Zaproś tych, którzy biją dzieci, maleńkie dzieci. Zaproś tych, którzy się znęcają nad nimi w przedszkolach, w szkołach, na uczelniach, a nade wszystko w domach. Zaproś tych, którzy wydają rozkazy innym ludziom, że ma być tak, jak oni chcą. Zaproś chorych na władzę. To potężna choroba. Manifestuje się właśnie tym, wydawaniem rozkazów innym, żeby robili na żądanie, żeby byli posłuszni i żeby byli grzeczni i żeby byli sługami tych, którzy się wynoszą jako panowie. Nie ma takiego układu między istotami duchowymi. To jest obce. To jest cudze. Zapraszaj ich tam, do tego drugiego kręgu. Powiedz, witajcie, chodźcie tutaj. Zaproś tych, którzy niszczą lasy, puszcze, drzewa, wycinając je razem z gniazdami ptaków, które tam żyją, z całym miejscem pobytu wielu stworzeń, które tam żyją. Rąbią, palą, ponieważ mają obsesję pieniędzy. Ta obsesja zdeprywowała ludzi do tego stopnia, że siebie nawzajem sprzedają. Więc zaproś tam tych, którzy mają obsesję na punkcie ja muszę to mieć jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Gdy patrzysz na to z dystansu, To możesz uznać, że to nie jest poważne, bo to tak wygląda. Ale niestety jest, bo ta władza zarządza naszym życiem, więc zaproś tamtą władzę, jak również taką, która zamienia ciebie w zwierzę lub zwierzątko, bez względu na to, jak ono jest śliczne. Czy ono jest barankiem, czy ono jest niedźwiadkiem, czy ono jest żabką, czy ono jest myszką, czy ono jest czymkolwiek. Zaproś tam i tych, którzy naciskają guziki, uważając, że w każdej chwili wolno im zabijać. Produkują do tego celu samoloty. Po to, żeby zabić mnie i ciebie. Zobacz, od małego dziecka uczą grać w gry Endera, w naciskanie guzików, żeby szybciej to zrobić, żeby mieć kadry. I my, sterowani przez maszyny, to kupujemy, nasze dzieci też. Więc możesz im oddać te maszyny tam również. Jeśli chcesz. Naciskaczom guzików i tym, którzy wyliczają ci każdy grosz, żebyś nie mogła i żebyś nie mógł żyć na właściwym, godnym poziomie, też tam zaproś. I zaproś tych, którzy z żywnością na ziemi, z odżywianiem, z pożywieniem, z roślinami zrobili straszną rzecz. Zamieniają je w trucizny. Zarówno te rośliny, które jemy, jak i te rośliny, które jedzą zwierzęta, jak i mięso. Służy temu cała ogromna masa specjalistów od chemii, od robienia zastrzyków, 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 zastrzyków z trucizną. Zaproś ich tam do tego drugiego kręgu. Patrz, jaką mamy liczną klientelę. Nie obawiaj się. Spokojnie. I zaproś tych, którzy są przywódcami. I wszystkie takie typy, które mają się za bogów życia i śmierci, wyglądają jak człowiek bez twarzy w kapturze. To są byty. One są na usługach filozofii śmierci. Ale my przecież wiemy, że życie jest wieczne i że się odradza. Więc, ale oni robią swoje. Ja nie chcę ginąć i umierać. I tobie też proponuję, zajmijmy się odrodzeniem. Jest dobry czas na to, żeby to zrobić. A my właśnie tu jesteśmy.
Więc zaproś te byty i zaproś te strachy i zaproś tych wszystkich, którzy zamieniają ludzi w szaraki, w szarych obywateli, którzy mówią, że są tylko obowiązki, którzy zamieniają ludzi w czarnowidzów, którzy zamieniają ludzi szczęśliwych w nieszczęśliwych. Zaproś tych, którzy robią z kobiet wdowy. Zaproś tych, którzy robią taką ideologię, żebyśmy byli chorzy lub żebyśmy byli kalekami. Zaproś tam wszystkie elity do tego drugiego, które niszczą planetę. Kopiąc, ryjąc, wydobywając na powierzchnię, dziurawiąc, betonując, kamieniując. Zmieniają nasze szczęśliwe życie i nasz szczęśliwy los w karykaturę życia, podporządkowaną śmierci. Zwróć uwagę, śmierci jako filozofii, jako idei w naturze nie ma. Ona została specjalnie stworzona dla człowieka, bo on ma najwyższy poziom świadomości. Najwyższy poziom świadomości, gdy zostanie opanowany tą ideą, to tworzy kogoś, kto sam umiera i zabija innych. To się tak dzieje. Nazywa się to rząd dusz. Wtedy tu jest zawiść, zazdrość i parę innych rzeczy. Ciężkie kamienie na piersiach. Zaproś tych, którzy tak to robią, modyfikują, filozofują w takim stopniu, błogosławią to lub robią inne, bardzo szkodliwe dla rozkwitu życia, dla rozwoju życia. Plany, projekty, plany, no i realizacje, jak widzisz. I tych, którzy się nad tym rozpisują. Zwróć uwagę, że jest pełno informacji o śmierci, o śmierciach, o nieszczęściach, o tym kto kogo, nawet z odległych zakątków świata. To się upowszechnia. Nie to, gdzie ludzie są szczęśliwi, nie to, gdzie stworzyli sobie raj na ziemi. Bo cała ziemia jest rajem i rajem być powinna. Więc tych, którzy robią to wręcz przeciwnie, żeby to nie był raj, tylko żeby to było piekło. Zaproś do tego drugiego kręgu. Popatrz, ilu ich się tam namnożyło. Ja teraz proponuję ci takie postępowanie. Powiedz do nich tak.
Ziemia jest naszą matką, naszą planetą. I każdy z nas czuje się zaszczycony, że tu jest i że tu żyje. Jeżeli wy nie czujecie się zaszczyceni, że tu jesteście i że tu żyjecie, tylko niszczycie naszą ziemię, nasz dom słowem, myślą, uczynkiem, ideologią, to opuśćcie nas, opuśćcie ją. Wróćcie do tego czasu i do tej przestrzeni, który was ukształtował, i tam się miejcie dobrze, bo wszystko ma swoje miejsce. Wszystko ma swoje miejsce we wszechświecie. I poproś, żeby to miejsce, w którym przecinały się dwa koła, tworząc ósemkę, rozłączyło się, żeby tamten krąg, krąg niszczycieli życia, śmiertelnego zagrożenia dla życia i dla planety, dla ciebie i dla mnie, powędrował razem ze swoimi ideami tam, skąd przyszedł, do swojej czasoprzestrzeni, do swojego miejsca, do swoich miejsc, gdzie być może się tam mieć znakomicie jako wyznawca śmierci. Bo tu jest planeta życia, a życie się odradza i życie jest wieczne. Jeżeli tak się stało, jeżeli jesteś, jeżeli to uczyniłaś czy uczyniłeś, to ja cię proszę, rozejrzyj się dookoła siebie z wysokiej wysokości i sprawdź, czy pojaśniało. Sprawdź, czy jest więcej światła. Sprawdź z wysokiej wysokości, czy dobrze widzisz całość, czy widzisz z przodu, z tyłu i dookoła siebie, bo każdy umysł to potrafi. Widzieć całość, działać na rzecz całości. Każde serce wie, co to jest czysta intencja, co to jest życie, co to jest przyszłość i co to jest szczęście. Więc wróć do siebie, bardzo cię serdecznie proszę. Rozejrzyj się po swoim miejscu, po swoim domu i sprawdź, co w twoim domu możesz teraz zobaczyć jasno, aby to tak przekształcić, aby w twoim własnym domu również odradzało się życie.
A ja Ci dziękuję, że mogliśmy to zrobić razem. Bardzo Cię serdecznie zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.